Hydrostatyka, zadanie numer 24. W naczyniu o kształcie walca znajduje się ciecz. Przelano ją do naczynia o 3 razy mniejszym promieniu podstawy. Jak zmieni się parcie i ciśnienie na dno? Otóż zapisujemy informację, że promień w przypadku pierwszego walca tego naczynia jest 3 razy większy niż w przypadku drugim. Mamy znaleźć stosunek sił wywieranych na podstawę parcia F2 do F1 i stosunek ciśnień, jakie są tam, jakie panują tuż przy podstawie. W drugim przypadku P2 do P1. Pierwsze naczynie. Promień R1 i wysokość słupa cieczy H. W drugim przypadku mamy promień R2 i wysokość H duże. Zwróćmy uwagę na to, że w obu przypadkach objętość cieczy jest identyczna i siła parcia, zarówno w jednym, jak i w drugim przypadku, jest taka sama. F2 równa się F1, dlatego że siła parcia to siła nacisku na podstawę. Siła nacisku na podstawę jest równa ciężarowi cieczy. Ciężar cieczy w obu przypadkach jest taki sam, ponieważ jest równa objętość w jednym i w drugim przypadku jest taka sama. Jeśli tak, to stosunek parcia F2 do F1 jest równy jedności. A teraz ciśnienie. Otóż ciśnienia wywierane na podstawę w obu przypadkach to ciśnienia hydrostatyczne. Ciśnienie hydrostatyczne jest to ρ G H. Ale pójdziemy taką drogą. Skorzystamy z tego, o czym już powiedziałem, że objętości cieczy są takie same. No to podstawiam objętość, rozpisuję objętość V1 za pomocą wzoru na objętość walca o promieniu R1 i wysokości H. Pi R1 kwadrat razy małe h. Dla dużego pi R2 kwadrat razy H duże. No i teraz korzystam z tego, rozpisując R2, które jest równe R1 przez 3, stąd wynika R2 równa się R1 przez 3, podnoszę do kwadratu i otrzymuję pi R1 do kwadratu dzielone przez 9 razy H duże. No to H duże, zobacz, po uproszczeniu pi R1 kwadrat otrzymujemy, że jest ono 9 razy większe niż H małe. Zatem stosunek ciśnienia P2 do P1, zobacz, to stosunek siły działającej na powierzchnię, na podstawę.
Siła działająca to ciężar cieczy Q. I w pierwszym przypadku, w drugim przypadku będzie to PR2 do kwadratu, a w pierwszym przypadku będzie to Q do pi R1 w kwadracie. Mamy ułamek podzielić przez ułamek, mnożymy te ułamki przez odwrotność, teraz ładnie widać, co się nam upraszcza. Upraszcza się Q, upraszcza się pi i otrzymujemy R1 do R2 podniesione do kwadratu. Otrzymujemy 9. Ciśnienie w stosunku do pierwszej sytuacji przy podstawie jest 9 razy większe.